Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni Wita. Słuchajcie, zbliża się niedziela, no i u mnie pojawiają się słodkości i dzielę się z Wami właśnie w niedzielę tym przepisem. Słuchajcie, ja tu już mam ponastawiane, bo oczywiście jest to przepis, którego chyba nie ma na Cookidoo. E, jest to połączenie takiego, tak jakby, no jeden przepis jest, na którym się troszeczkę będę bazo podpierała w ustawieniach, ale to tak też nie do końca. Słuchajcie, to będzie taki wynalazek, bo to będzie taki deser, ciasto, nie wiem jak to nazwać, ale słuchajcie, dorwałam, udało mi się do-, zdobyć ryż preparowany. No i nie wiem, kto z Was pamięta właśnie szyszki, gdzie, gdzie robiliśmy takie szyszki, więc tutaj będzie troszeczkę podobnie jak szyszki, ale nie do końca. Dobra, koniec gadania, bierzemy się do pracy, także pamiętajcie jeszcze do końca, do dwudziestego dziewiątego będzie kamionka i te łapki możecie otrzymać w prezencie do Thermomixa, także śpieszcie się, a ja tym razem, tymczasem zabieram się za przepis. Tylko słuchajcie, muszę się tu skupić, bo naprawdę e, jeszcze tego nie robiłam. No i znowu to nie jest przepis, mówię, który jest w ustawieniach, więc trzeba sobie ustawić wszystko ręcznie. I zaczniemy od tego, że tak, do naczynia miksującego wleję e, mleko. Spo-, tutaj mam w przepisie jedną drugą szklanki, więc mniej więcej, widzicie, Thermomix. Dobra, wytarujemy. sto dwadzieścia pięć miligramów, sto dwadzieścia pięć gramów mleka. Bo to jest pół szklanki. Szklanka ma dwieście pięćdziesiąt, więc mniej więcej sto dwadzieścia pięć. I do tego muszę dodać cukier. Cukier ma być sto gramów. Słuchajcie, no bo jak na słodko, to na słodko. I to muszę zagotować. To muszę zagotować, zagrzać i ostudzić. Także słuchajcie, zaraz będziemy robić. Dobra, jest nawet trochę więcej, standardowo. No i teraz tak, idziemy w nasze ustawienia. Eee, ustawmy tu, nie wiem, niech będzie osiem... No patrzcie, nie chce się czasu ustawić. Niech będzie pięć minut. Temperatura sto stopni, żeby to nam się zagotowało. I obroty niech będzie jeden. To nam się gotuje i ja zaraz do Was wracam, powiem Wam co dalej. Już tu część posprzątam, a część jeszcze naszykuję. No i słuchajcie, jak już to nam się zagotowało, musimy to odstawić, odlać do jakiejś miseczki. No to wygląda tak, no zagotowane mleko z cukrem, nie, wam, nie pokażę Wam, bo się wyleje, ale jest na pewno gorące. Ja potrzebuję to wystudzić. Możecie to oczywiście przelać, e, no to mówię, do miseczki czy tam do talerzyka i nawet dać do zimnej wody. Ja sobie na razie zostawiam w tym drugim naczyniu, podmienię sobie naczynie, niech sobie to tu stygnie, a ja w międzyczasie, żeby nie przelewać, chociaż i tak mi się wydaje, że tak zrobię, e, do naczynia miksującego wrzucam masło, jedną kostkę masła. I tutaj właśnie, słuchajcie, nie wiem, czy ktoś z Was miał okazję ucierać masło No bo e, często, gęsto jest tak, że w Thermomixie masło po prostu trzeba rozpuścić, a tu ja potrzebuję je utrzeć. I znowu, żeby się nie zważyło, to tak szczerze nie wiem, bo nie ucierałam, ale myślę, że zacznę dwa i pół obroty, niech ono się troszeczkę rozetrze. Na czas nie wiem ile, ja tu jak już sobie utrę tą masę, to Wam powiem, ale myślę, że z minutę to niech potrwa i będziemy dodawać kolejne składniki. No i tak, kochani, moja propozycja po tym czasie, co ja zrobiłam, zgarnęłam to jeszcze kopystką i dałam na pół minuty, na dwadzieścia sześć sekund właściwie, na obroty trzy i pół, żeby to masło się utarło, bo potrzebuję masę, taką właśnie masę, to znaczy masę, póki co to jest same, samo masło. I teraz studzi się to mleko, pamiętacie, z cukrem. Tutaj od, yy, tak się zastanawiałam, czy dać sobie motylek, ale na razie sobie odpuszczę. Potrzebuję dwie szklanki mleka w proszku. Słuchajcie, tak, mleko w proszku i do tego ryż. To są takie składniki, które kiedyś były modne i na topie. Teraz trochę się pozapominało o tym, ale jak mi się udało kupić mleko w proszku i ryż, stwierdziłam, że koniecznie muszę zrobić jakiś przepis. Dobra, i teraz tak, e, tutaj czasu nie ustawiam, odpalam obroty dwa i pół i stopniowo będę dodawała właśnie to swoje mleko w proszku do tego swojego masła. Także jak się utrze, to powiem Wam, co dalej. No i dobra, tak naprawdę to powstały takie grudki masło z mlekiem, ale właśnie do tego teraz będę sobie dolewała to swoje mleko z cukrem, tak? Żeby to właśnie zrobiła się taka inna masa, a nie sucha. Także też odpalam sobie obroty dwa i pół i pomału będę wlewała to mleko zagotowane z cukrem. Trochę już przestudzone. Dwa i pół. Widzicie, bo już się ciężko zrobiło. Pomalutku wlewamy i ubijamy masę. Także jeszcze chwila i jedna masa będzie gotowa. Zaraz będziemy robić drugą. No i koniecznie muszę Wam pokazać, jak ta masa wyszła, bo po prostu jest wspaniała. Zobaczcie, jak utarło się właśnie taka masa. Ona musi oczywiście trochę postać w lodówce, ale tak, to jest dopiero pierwsza masa. Teraz robimy drugą. Znowu tak, albo przelewacie sobie to do naczynia innego, albo tak jak ja korzystacie z dwóch naczyń, także jest bez mycia. Kolejnym etapem, widzicie, tu się rozsypało cukier. Kolejnym etapem, czyli robimy drugą masę, jest przygotowanie masy krówkowej, czyli tak naprawdę wlewamy mleko skondensowane. Muszę tu sobie zobaczyć, co tu jest. Całą puszkę mleka skondensowanego do naszego naczynia. I to musimy znowu podgrzać. Podgrzać, żeby zrobić taką masę kajmakową, chyba że chcecie, to robicie masę kajmakową od podstaw, bo da się. I do tego daję, mam tu tabliczkę czekolady, bo chciałabym właśnie, żeby to był kontrast między tymi masami, więc dodam sobie tabliczkę, nie całą. Zostawmy sobie z No dwa takie paski czekolady zostawmy sobie e, do dekoracji. Dobra, wrzucam tą czekoladę i już Wam mówię. Ustawienia pięć minut, bo to musimy troszeczkę podgrzać, żeby ten, ta masa się zrobiła gęsta. pięć minut, dziewięćdziesiąt stopni, obroty trzy. Dobra, i lecimy obroty trzy i będziemy już robić drugą masę. Czekolada musi się najpierw rozpuścić, musi się podgrzać i będziemy łączyć składniki i lecieć do lodówki. No i ostatnie kroki nas dzielą do tego, żeby połączyć te wszystkie składniki. Słuchajcie, ja w międzyczasie sobie przygotowałam foremkę. Dobrze jest ją wyłożyć sobie folią e, albo ewentualnie papierem. Nie wiem, jak to wyjdzie porcjowo, więc wzięłam taką mniejszą keksówkę, bo no mówię, ja robię to pierwszy raz. Do tej naszej masy, czyli do tego naszego mleka słodzonego plus czekoladę, wsypuję ryż. To jest mniej więcej, już Wam mówię, sto pięćdziesiąt gramów ryżu. Tu mam dziewięćdziesiąt, czyli no wsypię, nie, całości nie będę wsypywała, bo też musi to trochę zostać. No i teraz tak, ten ryż musimy wymieszać z naszą masą, czyli muszą powstać takie niby ala te szyszki. I już Wam mówię, co dalej. Wsadzamy to do lodówki i będziemy próbować dopiero jak się schłodzi. Tylko dobra, ja sobie wymieszam i wracam. Mam nadzieję, że dobrze wymieszałam. Oczywiście musiałam spróbować, słuchajcie, bo naprawdę to jest przepyszne. I teraz tak. Na dno foremki wykładam część tego ryżu. Także ja sobie znowu wyłożę ten ryż na spokojnie, wygładzę i dalej Wam powiem, co dalej. Ryż dany, wygładzony. Teraz lecę z kolejną masą, tą swoją. O, potrzebuję kopystkę drugą. Słuchajcie, ta masa z mleka właśnie już gęstnieje, zrobiła się naprawdę fajna. I teraz daję to między warstwy ryżu. Ryżu jest dosyć dużo, ale ja się nie martwię, bo nawet jak mi zostanie i nie zmieści się w tej foremce, no to znajdą się chętni, którzy to zjedzą. E, a z drugiej strony jestem bardzo ciekawa tego smaku. Także drugą masę też przekładam na ten ryż. Właśnie tą masę z mleka w proszku. O, wygładzam. No. I dodaję kolejną warstwę właśnie ryżu. I słuchajcie, no i po to nam zostało troszeczkę tej czekolady, żeby to udekorować. Możecie zrobić z tego polewę, możecie to zetrzeć i posypać. Nie wiem jeszcze, co zrobię, dlatego że ja to zrobię dopiero jak to ciasto, ten deser schłodzi się troszeczkę mi w lodówce. Najlepiej to zostawić na noc.
Żeby to fajnie nam się, widzicie, jak tak wam, o, mm, leci jeszcze ta masa. Dobra, kochani, no to ja sobie tu wygładzam, dopieszczam, lecimy do lodówki i widzimy się, jak to wszystko już się nam dobrze schłodzi. No więc, kochani, tak wygląda moje ciasto po przekrojeniu. Ja je dałam odwrotnie, czyli do góry nogami. Na górze posypałam czekoladą, starłam na takiej małej tareczce i zobaczcie, tak to wygląda. Ech, oczywiście moje się nie chłodziło jakoś fest długo, więc jeszcze troszkę się rozpada. Ale ja już się nie mogłam doczekać, no bo ten smak, to połączenie, to musi być naprawdę przepyszne. Masa się zdążyła zsiąść, ale e, ryż jest troszkę suchy i się troszeczkę rozpada, ale ja myślę, że to chyba i tak. Mm, mm, rewelacja. Słuchajcie, rewelacja. Niesamowite połączenie. Także róbcie, róbcie, kochani, to ciasto. Ja lecę jeszcze po kawusie, bo uwielbiam kawę i do tego gorzka kawa i słodkie ciasto. Życzę Wam spokojnej, miłej niedzieli. No i co, do zobaczenia w tygodniu. Mam nadzieję, że teraz więcej mi się uda, że będą trzy odcinki. Piszcie, co byście chcieli zobaczyć. No i zapraszam na Facebooka, Instagrama, TikToka, gdzie tam tylko chcecie, udostępniajcie moje filmiki. No i czekam na Wasze komentarze, co dalej robimy. Buziaczki, trzymajcie się, pa pa!